A się pan Aragorn rozciąga przed wielką bitwą naszych czasów. Wielka bitwa, która zdecyduje o losach północnych regionów Śródziemia. Witam wszystkich bardzo serdecznie, będziecie świadkami niezwykłego widowiska. Łapek w górę, soczysty komentarz. Znajomy syndykalistycznego wataszki z tej strony, to jest Hearts of Iron cztery na modyfikacji Medieval trzy. Łapek w górę, soczysty komentarz. Kontynuujemy nasze wojny północne. Jest decydujący fragment. Jeżeli teraz wygramy tą bitwę i to wygramy jeszcze przy małych stratach, to pokusimy o zdo- się o zdobycie stolicy Angmaru, o zniszczenie Angmaru, o zrównanie tego miasta z ziemią, oczywiście doktryna pana Aragorna wejdzie. I zakończymy tym samym wielką wojnę partyzantką. Bo tu zebrali się, w sumie cała nasza armia się zebrała. Wszyscy rangerzy jacy byli. No prawie wszyscy, wszyscy rangerzy. Połączyliśmy dwie armie. Pana Aragorna połączyliśmy armię i tego drugiego knypka Boromira. Nie wiem, który to był, to był chyba ten jest Boromirem, naszym kapitanem, generałem. Połączyły się dwie armie. Mamy... Mamy klasyczne ustawienie naszej armii, czyli pan Aragorn najemne miecze z przodu, żeby tankować. Przypomnę, że w armii przeciwnika, gigantycznej hordzie, która tam czeka, jest, są trolle, śnieżne trolle, więc trzeba, ktoś musi je zatrzymać. No i masę szczelaków strzelających, także na, na osiemnaście jednostek szesnaście jest do walki wręcz, a pozostałe szesnaście jest strzelającymi, tak chciałem zaznaczyć, nie? Bo to jest, wszystko to są łucznicy, nasi generałowie, nasza elita, nasza elita elit, jacyś chłopcy łucznicy, no i nasi rangerzy, którzy wszędzie i zawsze mogą srać po krzakach, bo sobie kucają. No i kawaleria na flankach, także szykuje się epicka bitwa, mam nadzieję, że pójdzie gładko, przyjdzie przyjemnie. I to jest chyba pierwsza normalna <laughs> bitwa, jaką stoczymy z tej serii. W końcu nie będę musiał kajtować, bo przyznam się z ręką na sercu, już miałem troszeczkę dość tych bitew, w których muszę kajtować i przez godzinę biegam po mapie, żeby ganiać się z tymi orkami, goblinami, angmarczykami. Starczy, starczy. Następną frakcją, jaką gramy, to jest jakiś Mordor, gobliny, gdzie wysyłamy hordy w frontalnych atakach i, i, i to jest cała taktyka. Rozpocznij bitwę. O nie, nie są od razu w zasięgu. Czy oni mają kawalerię strzelecką? Czy oni mają kawalerię strzelecką? Bo ja muszę sobie przypomnieć, nie pamiętam, nie sprawdziłem. Tak, mają niestety kawalerię z tej strony, ale z tej strony nie mają kawalerii. Gdzie są trolle? Trolle są tutaj. Na samym centrum. No to kawalerię od razu przerzucamy tu, żeby się nie bili z ich jazdą. I wy łaskawie podejdziecie. Dobrze, no my mamy tyle przewagi ogniowej, że musicie podejść. Czy on nie ma... Czy on ma kilof? O rany, ty, troll z kilofem. <laughs> Te śnieżne trolle są śmieszne, mają takie czapeczki. Taki ciepłycik, o, jak się paci. Czekaj, czy <laughs> ten troll przewraca? Mm. On nie tylko przewraca, on im obrażeń nie robi, tylko ich rubasznie przewraca. Kurde, ale badasy idą. Pierwsze oddziały łuczników yy, naciągają cięciwy. Widzę, że nawet jakieś, jakieś falangi, pikinierzy. Teraz pewnie pierwsze strzały spadną. O właśnie, w trolle, świetnie.
Okej, przyjmijcie szarże tych, tych, tych wargów. Mam nadzieję, że tutaj przeciwnik nie będzie jakiejś wyszukanej taktyki stosował, tylko będzie frontalnie nas atakował. Możecie troszeczkę się przesunąć, bo widzę, że on bardziej lewą flankę fokusuje. Ty, a ty Aragornie musisz ich przechwycić, nie? Dobra. Piękna salwa, cały oddział zmasakrowany tych wargełów, świetnie, o to chodziło. Wy od razu fokusujcie kolejny oddział. Na razie trolli nie kąsamy, chociaż już jakiś troll jeden padł, ktoś go ustrzelił. Bo ich chyba, czy ich było dwunastu? Nie wiem, w każdym razie, yy, w każdym razie na razie fokusujemy pieseły. To jest na razie groźniejszy przeciwnik, jeżeli chodzi o naszych. A wy spróbujcie... Co, co jest? My gramy... Poważnie. Nie chciałem robić serii z elfów na YouTubach, bo wiedziałem, jak to będzie wyglądało. Właśnie tak jak teraz, taka seria by była, jakbyśmy grali elfami, czyli dużo biegania, kajtowania, dużo przewagi ogniowej i takich bitew. Ale to, co tu się dzieje, <laughs> to, co tu się dzieje, to potrzebujemy takich wózeczków z amunicją. Ja już to mówiłem w którymś odcinku, ale powinniśmy mieć wózeczki z amunicją. No przecież patrz, jak to sieje! Pu, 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 pu. Rozumiesz? Dobra, fokus na trole, fokus na trole. No fajnie jakby nie dobiegły, ale wystarczy, że je trochę poobijacie. Dobra, panie Aragornie, szarżuj na te trole już. Odpal sobie buściki, jest. Na razie niech... O Jezus, a tam coś poleciało w górę. Dobra, już jeden troll padł. Pan Aragorn kawał dobrej roboty odwala, tylko żeby nie zginął. Mhm. Wy w sobie możecie tych zaatakować. Dobra, to już ile tych trolli zostało? Sześć. No to myślę, że pan Aragorn ogarnie. Fokusujcie, nie wiem, może falangę? O, jakiś oddział się przedarł. Przedarł się jeden oddział. Nasza przewaga ogniowa niestety musi się... <laughs> No poważnie, jak ja patrzę na tą salwę, jak oni siekoją, jak to leci, to aż mnie to przeraża. Widzicie, ile tych strzał jest, nie? I one są mocne. One są naprawdę mocne. Szkoda, że nie strzelają tam, gdzie im kazałem, bo najpierw im kazałem strzelać po tej falandze, a teraz każę im strzelać tutaj, a oni cały czas sobie sami wybierają rozkazy. Wiem, wiem, z czym mi się to kojarzy. Stary film na wydarzeniach historycznych, jak Brytyjczycy odpierali te szarże Zulusów w Afryce. I ci Zulusi biegli z tymi, wiecie, takie, takie te tarcze afrykańskie, takie te ze skóry, jakieś tam woły, takie biało-czarne i tak dalej, te takie tarcze, dzidy w tych opaskach biodrowych, gdzieś tutaj obwieszane jakimiś talizmanami. I ci Brytyjczycy, co stoją w formacji, te czerwone kurteczki, karabiny, muszkiety, pu, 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 i ci Zulusi, a, oni pu, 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 a ci, a. No to właśnie tak samo się czuję. Okej, jakiś troll <laughs> dostał w piętkę, się przewrócił. Trzeba wycofać pana Aragorna, bo on już całkiem sporo powalczył i został w sumie tylko pan Aragorn. A sfokusujcie teraz tu.
Only half the enemy force remains.
Coś pięknego. Yy, przyznam wam się z ręką na sercu, że troszeczkę przeceniłem siły pana Aragorna i musiałem tą bitwę jeszcze raz rozegrać, no bo pan Aragorn niestety w poprzedniej ten, yy, ale, ale, ale spokojnie, bo teraz wpadłem na jeszcze lepszy pomysł i jak widzicie, yy, chwilę już tutaj walczymy i praktycznie żadnych strat nie ponieśliśmy, a nie mają generała, nie mają jazdy, większość oddziałów im już panikuje.
Nie mają troli. Trolle nawet nie podeszły. Po prostu lepiej się rozłożyłem na początku kawalerią. Troszeczkę pojeździłem przed nimi, oni zaczęli ją gonić, a w międzyczasie łucznicy strzeli, więc nawet takie bitwy można wypocić, gdzie de facto stoimy, trzymamy linię i strzelamy, nie? O, pan Aragorn leci. No, że chociaż umiejkę użyć, czy oni znowu spanikują? Znowu spanikowali. Oho. Jak ty, przepraszam bardzo, zginąłeś? Czy ktoś ciebie postrzelił? A może on dostał, faktycznie. Bo tak naprawdę, nie licząc pana Aragorna i najemnych mieczy, to my jeszcze żadnego żbiczka nie straciliśmy w tej bitwie. No pana Aragorna nie liczę bez generałem, a najemne miecze i tak są do kasacji, bo są zbyt drodzy w utrzymaniu. Wow. Mój geniusz nie zna granic. I wyobraźcie sobie, że tu powinien pan Gandalf szarżować tą ciężką kawalerią, nie? Wyobraźcie to sobie, jakby ci Angmarczycy fruwali. Ale to jest typowy czarodziej, jak zwykle spóźniony. <laughs> Jak zwykle spóźniony, bo przychodzi, kiedy uzna za stosowne. Ach, panie Gandalfie, gdzieś pan jest. Gdzieś pan jest. O, przed chwilą kazałem mi strzelać ten pełny oddział. Tu było dwieście pięćdziesiąt ludzi, nie? Czajcie, oddali jedną salwę, zostało ich trzydziestu i uciekają. <laughs> Rozumiecie, że my tą wielką bitwę o północ z trollami, tymi dobro, doborowymi jednostkami Angmaru wygraliśmy bez strat? Poważnie. Poważnie. Wow, ci rangerzy i ta templatka w takim ustawieniu no robi wrażenie. Robi wrażenie. dwudziestu przeżyło. Z całej wielkiej armii Angmaru przeżyło dwudziestu. Dobra, ty no, lecimy prosto na stolicę. Jeżeli tam się zrespi armia pełnych tro- samych trolli, to i tak samo naklepiemy tymi rangerami. Porąbana jednostka. W sensie w takiej liczbie to już jest porąbane. To jakbyś miał, nie wiem, jakąś pełną armię elfów. Tych takich wysokotierowych. Tylko problem jest taki, że elfy są niesamowicie drogie. Jeszcze droższe od tych rangerów. No ci rangerzy nie są tani, ale są niesamowicie drogie. No i niesamowicie długo się czeka, żeby ich zrekrutować. My na rangerów też mamy cooldowny, ale no nie aż takie jak na elfy. Wow.
There is no glory.
Execute them all. O tak. O tak. E, świeża ofiara na początek odcinka. O, doktryna pana Aragorna. Dobrze, od razu, od razu nie czekając, Carn Dum, rozpoczynamy oblężenie.
Yes,
Rozpoczynamy oblężenie, będziemy to szturmować tu pewnie. Gdzie on jest? Ej, on uciekł? Gdzie jest przywódca tej frakcji? Bo jak go nie ubijemy, to faktycznie ta armia się zrespi. Czy on wziął może armię i poszedł w tym kierunku? Nie, niemożliwe.
Approaching
Mógł pójść tutaj albo w tą stronę.
quietly.
To jest jakiś randomowy generał, Fi- Fionon. Fionon, wyglądasz, jakbyś był jeźdźcem Rohanu. Um. Okej. A, i teraz pytanie, czy my tą osadę chcemy szturmować tylko Aragornem, czy wszystkimi generałami? Bo tam jest pierścień, ja nie wiem, jak to działa dokładnie, ale czy to jest losowy generał, który zajmuje osadę z pierścieniem, dostaje pierścień?
Bo mogłem ich wyjąć i samym Aragornem zaatakować, żeby to on miał pierścień, wiecie, żeby było fajnie, fajnie lorowo. Tam wielka bitwa o północ. Aragorn wypocił, stankował trole, rozgromił armię Angmaru. Tymczasem Gandalf srający w krzaku: wypatrujcie mnie piątego dnia o świcie, bo teraz kurde zajęty jestem. Ale dojdę, dojdę spokojnie. Dojdziesz za dwie tury, za dwie tury to Angmaru może już nie być dosłownie na mapach. Prawda, brakuje nam pięćdziesięciu dukatów, żeby zrobić tą gildię masonów i żeby taniej zbudować tych, tych.
Your orders.
Mógłbym pogadać z wami? Nie.
Without question.
No dobra, to w następnej turze zaczniemy budować, bo wtedy Anuminas naprawdę się opłaca to postawić.
Tomorrow's journey planned out.
Zwłaszcza nawet pod ten budynek. Pamiętacie krypty? Jak krypty stały się Zakopanym? Bo taki mieliście pomysł w komentarzach. To faktycznie hobbity przejęły Zakopane. Pytanie teraz, czy to nam przeszkadza w tych questach odnośnie, co my tutaj mamy odnośnie tych krypt, żeby je rozbudować i tam zasymilować, czy jak to się nazywało? Bo to Bri przejęło i teraz jak my w teorii zanektujemy Bri, nie wiem, ja cały czas nie mogę sobie wyobrazić, jak tutaj działa ta mechanika aneksji, że my to zaanektujemy. Nigdy czegoś takiego w Medievalu nie widziałem, jestem mega podjarany. Yy, chciałem to jak najszybciej zrobić, ale mam nadzieję, że to wszystko będzie tutaj działać, skoro przejmiemy to pod Bri. A pytanie, czy one to utrzymają, bo tu widzę, że nie ma praktycznie garnizonu. Zrespi im się armia, to znowu im to naklepie, jak my nawet tego nie utrzymaliśmy. Dobra, to co, znajomy końca tury? Znajomy końca tury. Tak patrzę, czy osady się nie buntują, ale się nie buntują. Czy też nie ma jakichś tutaj kolejnych gigantycznych armii goblinów, ale widzę, że jakieś pojedyncze szagufy, zagugi biegają. Także koniec. Ej, wyobrażacie sobie grać Dol Guldur i wieżyczki wstawiać Dol Guldur w tych lasach? Przecież to by było piękne. Nowa tura, mamy pięć tysięcy. Powinno spokojnie starczyć właśnie na tą gildię masonów, żeby zmniejszyć koszty budowy i czas budowy o pięćdziesiąt procent. Ile to się będzie budowało? trzynaście tur, no to znacząco zmniejszymy czas budowy, jaki trzeba będzie oczekiwać na zbudowanie tego. Panem Gandalfem zmierzamy na północ. Może zdąży na ostateczną e, bitwę z siłami Angmarów. W sensie ostateczna bitwa już była z tymi armiami, które im pozostało. Bo przez te wszystkie odcinki nawet nie wiem, ile my elitarnych oddziałów, ile generałów, ile plebsów, w sensie motłochu, hołoty angmarskiej wytłukliśmy, wystrzeliśmy zza krzaków tymi rangerami, bo to są jakieś chore ilości. Na pewno graliśmy poprzedni razem Aragornem, aż takiego czegoś nie było. Ale to dobrze, dobrze, bo, bo trochę mi się już przejadło to kajtowanie. Yy, szpiegu, szpiegu, ty szukaj
Approaching quietly.
e, tego, może on gdzieś tu w krzakach stoi. A, tu stoi! Gdzieś. Właśnie ciebie szukam. Overlord Angandardur, Lieutenant of Mordor. To jesteś ty, brzydalu. No i ty masz tych czadowych żbiczków. Nie wiem, czemu ty wyszedłeś z Carn Dum, ale... Aha, to jeszcze jakiś szczur przyszedł. Mm. Jeżeli to nie są dwie jednostki trolli, to nie ma problemu. Zabierzemy stąd wszystkich generałów.
Your order. Yes,
Serio, nie wiem jak to działa dokładnie z tym pierścieniem, bo nie chcę, żeby było tak, jak pamiętacie, graliśmy z krasnalami, że chcieliśmy chyba wtedy, żeby Balin przejął pierścień, czyli ten główny krasnal, kojarzycie Balina? A jakiś random go dostał i to chyba zależy faktycznie od tego, kto przyjmuje osadę. Albo to jest tak, że ci główni bohaterowie nie mogą mieć pierścienia, ale co by było trochę bez sensu. Spróbujemy panem Aragornem. On chyba musi to przejąć, osadę i jedną turę tam siedzieć, bo tak to nie wiem, czy randomowy generał nie dostanie pierścienia. Ci generałowie pójdą ścigać tego, tego lieutenanta Mordoru.
We shall continue tomorrow to battle.
Dokładnie ty. Przejdź jeszcze, czy to jest Faramir? <laughs> Mamy...
Approaching quiet. Your
No dobra, mamy Halbranda, ale tu jest Boromir, a tu jest Faramir. Wszystko pozostanie w rodzinie. <laughs> Czajcie te żarciki. Czajcie te żarciki. E, panie, w sumie możemy to jeszcze obleg... Ty dojdziesz?
Let us settle matters on the field of battle.
Dojdziesz. Dla ojczyzny ratowania cofa się przez tego. E, tu nam elfiaki biegają. Patrzę, czy elfiaki nam nie kradną prowincji. To jakieś szczury, o kolejna armia idzie. Możemy was przetrenować? Możemy. To daj na razie ten najbardziej obity oddział. Kolejny będzie za dwadzieścia pięć tur. Okej. Szkoda, że tak mi pobijali wtedy tą dziewięćdziesiątkę, bo też jest do przetrenowania. Chyba że powoli zaczniemy myśleć. To jest za trzynaście, żeby w tych naszych pozostałych osadach mógł rek- móc rekrutować rangerów. Bo wyobraźcie sobie, że my de facto potrzebujemy w armii, nie wiem, trzy oddziały mocnej piechoty, reszta to mogą być karabiny maszynowe M G T.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
W sensie rangerzy. Jak no macha takie piły mechaniczne będą wszystko kosić. No, no tak ci rangerzy wyglądają. siedem missile ataku. Nie wydaje się dużo, nie? Tylko siedem razy sto. Oni strzał mają trzydzieści dwa. dwieście dwadzieścia zasięgu. Wow.
Your orders.
Ja, ja, ja się boję, jaką my będziemy mieli finalną templatkę armii. Ja się tego po prostu boję.
Yes, my Your orders.
Dobrze, e, to co? Atakujemy Karnum, bo ja tak się w sumie gadam, żeby, bo się zastanawiam, czy atakujemy teraz, czy czekamy jeszcze. Ale chyba atakujemy teraz. To spowoduje respa armii. Dobra, chciwość przede wszystkim. E, zawalczymy teraz o pierścień, ale zrobimy to inaczej. Odpuścimy oblężenie. My kiedyś walczyliśmy o to Carn Dum, bo to jest forteca i możemy zaatakować tą armię w sumie obok i oni przyjdą jako posiłki.
As you command.
Ich po prostu zmasakrujemy. I to tyle w temacie. Forteca jak forteca i tak byśmy ich wystrzelali, więc nie byłoby epickiego szturmu. Pewnie model zamku, mapka ładna, ale wiecie, liczy się tylko pierścień, doktryna pana Aragorna, totalna dominacja nad Śródziemiem, szczęście, równość, dostatek. Ha! Kraszyk! Nie ma tak jak pocenie w mediewalu. Dobra, udało się wczytać, w sensie udało się załadować bitwę, tym razem nie skraszowało. No wiecie, jeżeli wybijemy wszystkie jednostki, jakie są na polu bitwy, tam widzę, że posiłki idą z tej fortecy Carn Dum, ona gdzieś tam musi w tle być, no to zajmiemy miasto, nie? I bez tego skryptu garnizonowego uda się ich wyciągnąć. Pierwsza armia rozbita, został tylko ten garnizon z miasta. Tu są te zjawy, tych zjaw zostało ledwo piętnaście. No pan Aragorn ma doświadczenie, możecie w sumie fokusować ostrzałem tych yy, generała.
Tą balistę przydałoby się ubić, bo mi strzela po rangerach. Balista de facto okazuje się całkiem dobrą kontrą na rangerów. Półkole złożone z rangerów, a pośrodku angmarski generał. I co on, biedak, może zrobić? No co oni mogą zrobić, powiedzcie mi. No nic nie mogą zrobić. Nawet ich nie dogonią, jakby chcieli. Ba, dogonicie. Nawet ruszyć się nie mogą, bo jak dostają strzałę, to muszą mieć animację tego, jak obrywają. A że to jest niekończące się strzelanie z M G, no to oni cały czas obrywają, więc cały czas mają animację, że dostają, więc oni nawet o krok nie mogą pójść do przodu. <laughs> Aragorn the Great. Aragorn Wielki, niczym Aleksander. O, Nazgul. Ty, fajnie jakby dodali latające te Nazgule do Medievala. Przecież to by było piękne. Przez chwilę myślałem, że oni chcą za tego generała dziesięć tysięcy i tak zacząłem się wahać, ale tysiąc, panie, tysiąc, co to jest tysiąc? Wrogi obóz złupiony. Jak widzicie, Carn Dûm jest, stolica wroga jest bez garnizonu.
Your orders, my lord.
Zrobię teraz sejwika sobie na szybko. Wiecie, żeby nic nie popsuć skryptowo z pierścieniem, no bo wiecie jak to działa, że w sumie nie wiadomo dokładnie jak to działa. Wejdź do miasta.
We shall engage.
dwanaście tysięcy goblińskich dziesiątek.
The North, our courage and honor have conquered.
Eksterminacionen. Ej, nie ma jakiegoś płonącego stosu, płaczu, zgliszczy, niczego? Hmm. Widzę, że już się przyzwyczai do doktryny pana Aragorna. O, teraz jest. O, tak. Tak, w sumie to jest zdjęcie płonącego Minas Tirith. A tu płonie wysunięty przyczółek zła na samej północy. Zdobywca Carn Dûm. Świetnie. Zdobyliśmy Carn Dûm. Od razu co tu zrobimy, to moglibyśmy zmniejszyć koszty budowy. Nie, zajączku, twoja chciwość jest na grani, zacznij od biblioteki, bo biblioteka to ważna rzecz. Można by coś tu przetrenować. Nie wiem, co wy dostaniecie, ale w sumie przetrenuj tych naszych elitarsów. Jest jakieś pancerze lepsze dostaną, czy coś? Poczekajcie, sprawdźmy. Na przykład weź oddział tych siedemdziesięciu i zapamiętajcie statystyki. dziewięć, siedem, cztery, dwa, sześć, sześć, zero, jeden. I co oni dostaną po tym przetrenowaniu? No tu musimy spędzić na pewno jedną turę. siedem, siedem, cztery, trzy, to jest to, tak? Nie, to jest nie ten oddział. A, bo on tutaj jest ten, stokowy i doświadczenie nie pokazuje, a tu pokazuje doświadczenie i tu, no dobra, zgadza się, mniej więcej się chyba zgadza. Czyli co, w następnej turze polujemy na Angmarczyka. Mam nadzieję, że go złapiemy. Miała też się zrespić armia wrogów, znaczy Angmaru ostatnia. Ale tu mamy już pana tego Gandalfa i wszystkie armie w okolicy operują i raczej nic nam nie przeszkodzi. A my dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć. Moglibyśmy na coś wydać. Mongrahamka jakaś szczęśliwa. Odkąd jest tu zarządca? Postaw tutaj chicken farm. Czym te farmy się różnią? Tu jest pół procenta, a tu jest produkcja żywności plus dwa. Pewnie by trzeba było się przeliczyć, co więcej daje populacji i wzrostu. Czy plus dwa do produkcji tutaj w statystykach?
Eee, czekaj, income, populacja. Mamy teraz pół procent, pół procent, a farmy dają jeden procent. Aha, czyli ta farma, te plus dwa to tak naprawdę jeden procent, a tu mamy pół procenta. Co jest tańsze? To jest tańsze, ale to się robi dwie tury tylko. Dobra, to szybciej zacznie działać, to zrób chicken farma. No i co? Znajomy, o, dyplomata, nie ma znajomego końca tury, bo mamy questa, żeby dostać się do Anduiny.
My lord. Yes. Without question, as you wish.
To są ziemie Dol Guldur.
I shall continue tomorrow.
Czekaj, czy by stolice Anduiny? Celeborna, nie, czekaj, to tam są.
Yes, my lord.
Dwie tury dojdziesz. Ile nam czasu zostało?
Stopping here.
Żeby tam dotrzeć dwie tury. Into the Dark. Into the Dark na razie nie. Yy, no to co? Koniec tury, koniec tury. Ty, a jakby pierścień dać Gandalfowi? Ale by to dobre było, on by miał już dwie pierścienie. Ten główny jedyny i Narię? Czy Galadriel miała Narię? Nie pamiętam, jak te trzy elfickie się nazywały, ale Ar- Gandalf ma ten pierścień elficki jeden. Dol Amroth prosperuje. To też musi być ciekawa frakcja do gry, w sensie, że ma unikalny styl grania pod ciężką kawalerię, szarżę kawalerii, łamanie przeciwnika w decydującym jednym uderzeniu trwające kilka sekund, a nie godzinne walki skradających się po krzakach rangerów. O, kiedyś zagramy czymś porządnym. O, tak, dobrze. Co się dzieje? No na razie pierścień czeka. Nie zrespiła się też żadna armia i gdzieś ten żbiczek uciekł.
Lord.
Czy on siedzi w Angsul?
Approaching quietly. Approaching quietly.
Nie. Gdzie on jest? Dyplomata Anduiny. Czekaj, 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 czekaj. Rekrutację jednostek przetrenowano. O właśnie, zobaczymy, czy te statystyki się zmieniły. To było to? Pancerze dostali. Pancerzy mamy siedem, total defense trzynaście. O jeden. No dobra, no to się opłaca. No to co, mam dalej tutaj siedzieć? Przetrenuj ich.
Yes, my lord.
A, on tu uciekł, dobra. <gasps> Mamy cię. Mamy cię?
Approaching your orders, my lord.
Tak, on, o, bo o, oni mieli rozkaz tego. <laughs> Niezłe. Drony go namierzyły. <laughs> Dron, dron go namierzył. Bo ja kliknąłem tym generałem Halbrandem, żeby go zaatakował i zapamiętało rozkaz i wiemy, gdzie on uciekł, tylko że go i tak nie dogonimy. Ale nie zrespiła się ta armia.
Yes, my lord.
Gandalf go dogoni. Tylko że Gandalf go sam nie naklepie. Wiecie co? Wrzucę tu Gandalfa. Czy Gandalf, czy Aragorn dostanie pierścień, tak będzie super.
Your orders, my lord.
Tak mi się wydaje. Eee, gdzie ty masz ten swój, ten pierścień elficki? O, swoją drogą ciekawe są te perki. Nawet nie wiedziałem, że walczymy na północy i mamy debuffy do poruszania się, jakiś śnieg, chłód, głód i w ogóle ubóstwo.
Fajne, że, że, że to się zmienia w zależności od regionu. Nie widzę jego pierścienia. Nie wiem, czy on stracił ten pierścień, jak go powaliły gobliny, czy coś. On powinien mieć tutaj pierścień w ekwipunku swoją drogą. Dobra, ale tak czy siak, wrzucamy go do Carn Dum. Czy jeszcze jedną turę musi tutaj poczekać Żbiczek? Gandalf przybywa na gotowe. Piątego dnia o świcie, goddammit. Wszystko zakończone, armie rozbite, stolica Angmaru pokonana, zdobyta. A on sobie przyjeżdżał na białym koniku, zwyciężyłem, zwyciężyliśmy, panowie. Czarodziej nigdy się nie spóźnia. Jedną turę to jeszcze siedzicie. Jeżeli oni dostaną tego pierścienia, to znaczy, że to musi być jakiś podrzędny generał, żeby dostać ten pierścień, bo za każdym razem graliśmy, to zawsze jakiś random dostał ten pierścień.
Your orders, my lord.
Przy okazji się przetrenują. No i czekamy na respa tej armii. Jeżeli się nie zrespi, to znaczy, że Angmar musiał daleko popchnąć w tym kierunku front? Ty, a może my obeszliśmy ten... Ale nie, no my zajęliśmy stolicę. Wyciągnęliśmy armię ze stolicy, ale tak czy siak ją zajęliśmy. Nie mam pojęcia. Dobra, tutaj wam w takim razie podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz.
Yes, my lord.
Yy, widzimy się jutro.
Shall engage.
Cześć, cześć.
We have trouble.